There is a new ruler among the gods. If you grow harsh words, sharp as swords, you pay the price of a tongue that talks too high up in the halls of the gods. Ready or not, ready or not, you pay the price of a tongue that talks too high up in the halls of the gods.
Witam wszystkich w szesnastej części Let's Play Batman Arkham Asylum. Yy, przypominam, że ostatnio wyruszyliśmy w pościg. Aj, za naszą... Naszą, naszą, naszą... Co ja tu miałem zrobić? Wiem, że miałem wam powiedzieć, że powybijałem sobie tych świrów stąd i poszedłem troszeczkę dalej. No troszeczkę, dosłownie wyszedłem sobie tutaj i zabiłem może tutaj tego jednego i rozwaliłem z dwie szczęki. I tyle zrobiłem. O, tam mamy kolejne szczęki. A, już wiem, co mieliśmy zrobić. Co, co znaczy, co mamy zrobić? Mamy się udać e, do tego. Ogród botaniczny, spoko. Pieprzyć tych świrów. Nie będę ich rozwalał, nie. Dzisiaj im daruję, niech znają dobroć pana. Ile tam jest? Dwóch, czterech widzę. Hmm. Czy coś tu jest do skanowania? Nie. Na pewno, na pewno. Dobra, włazimy, bo już starczy tego pitolenia. Ech, zgadza się, zgadza się. Ogród botaniczny. Wystarczy dla wszystkich strażników. Ciekawa zagadka. Tu mamy odciski też Harley Quinn.
I should pick up Harley Quinn's trail.
Aha.
I can't waste any time in finding the Titan production plant.
No, w sumie tak. O Jezu, tam jest dwóch strażników z bronią, nieciekawie. Oj, czyżby tu była ta zagadka? No proszę. Jak miło. Dobra. Oj, tam są ci dwaj, oni są już w tym pomieszczeniu? Tak, chyba. Chyba. O, tak, są, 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 są.
No idea.
Szybko, chowaj się.
Joker's cooking something up, man.
O, tu mamy taśmę. Proszę, jak bardzo. Ładnie. O, trujący pluszcz. Taśma numer jeden. Spoko.
Thinks he's God or something. Messing with people's bodies.
O, dobra, chyba musimy ich otwarcie <laughs> zaatakować. O, proszę. Proszę, proszę. Nawet nie zdążyli strzelić. Jak mi przykro. Koledzy kochani. Dobra, trzeba to teraz rozpieprzyć. I lecimy dalej. Zobaczymy, co tam na nas czeka.
Hmm. Czyżbyśmy się dzisiaj spotkali z bluszczem? O Jezu, ile tutaj ich jest. Jeszcze... Kurwa, każdy ma broń? Dobra, tego załatwimy po cichu. Dobranoc. Tak jest. I dawajcie na górę.
Batman better not try and mess with us.
Oj, o tu jest jeden. Tam jest dwóch.
I'm sure there used to be more of you down there.
Czterech jest. Pięciu.
You heard Joker!
Bardzo niedobrze.
It's Batman!
Oj, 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 kurwa, szybko, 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 szybko.
He's moving above us.
Fuck.
He could come
Ała, ała. Już starczy, już dostałem po dupie, starczy.
see him anymore.
Jezu, to co to było? Oj, niedobrze.
Someone over here!
Nie, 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 już prawie nas zabili. Jeszcze zostało czterech.
Come on, wake up! Damn it.
No, sorry, on już się raczej nie obudzi.
Oh. Anyone got a plan?
No właśnie, przydałby się jakiś plan na was, skurczysyny.
Keep looking. Batman, can you hear me? Show yourself!
Zaraz się pokażę, poczekaj, coś taki prędki.
Wait up, I'll watch your back.
Spoko. Hmm, nie no, za blisko siebie są.
Don't be scared, boy. He's just like you and me, just crazier.
Chociaż jakbyś przeszedł
I mean, if anyone deserves to be locked up, it's him.
tu, nie, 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 ten drugi.
It's just not another.
Tak jest.
What are you doing?
Ja nic nie robię, spokojnie. Dobra, oj, zauważył.
How's he keep doing this? What's going on?
Dobra, ryzyk fizyk. Chociaż coś czuję, że to się źle skończy. Bym powiedział, że bardzo źle. Tak, nie żyjemy.
He's up there!
Mhm.
Joker was right, he was easy.
Kurwa.
Hey, someone help that baby up off the...
Oj, tak, tak, już skończ. To jest naprawdę trudne. Się może wydaje proste, ale to jest trudne. Dobra, zaczynamy tak jak ostatnio.
What?
O kurwa, nie. Nie, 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 no już mnie zabijcie. Masz, masz, masz już mnie, masz. Dawaj, dawaj. Nie, to było już od początku skazane na porażkę.
Joker was right, he was easy.
Oh, I'd like to thank my fans for their undying support.
Oj, spieprzaj, Joker, serio. Już mnie wkurzasz. Dobra, już teraz by się go przydało zabić tak jak trzeba. Dobranoc.
He doesn't stand a chance.
Not a chance.
Tutaj, kochaniutki, podejdziesz tu, czy nie bardzo?
Ba-boom! Another one bites the dust.
Tak. O, no i weź trochę wracaj do tyłu, co? Chcę cię tylko powiesić, nic więcej.
Joker was right. I found someone!
No super, że kogoś znalazłeś. O tak, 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 jest.
Hey, get off me!
O! Czyżby mnie zauważyli? Nie, dobrze. Bardzo niedobrze. Ale oni będą się tędy wracać. Uj, wszyscy tu są? Proszę, jak miło. Coś takiego.
Hold up! I'm coming with you.
Dobra, spieprzajcie po kolei. O, pięknie się ustawiliście. No, to na ciebie teraz kolej. Puk, puk.
I ever tell you the one about me and Batman climbing on top of a Gotham library?
No i dobranoc.
<laughs> Really, not that scary.
Podyndasz sobie. Kurwa, szybko!
Bob's not even a man.
Fuck. Co za... Oj, straszne cwaniaki z nich. Dobra, ile ich jeszcze zostało? Trzech. Trzech bydlaków.
I'm not staying here.
Uuu, jeden jest tam.
Batman wants justice!
Kusząca propozycja. Przejdziesz tak? Ale jest ten. Mm, może ten przejdzie. Nie, no ten jest... Kurwa, ten był na dole. Fuck.
Three against one.
Akurat... Dobra.
Feeling lucky?
Wtedy spieprzyłem, ale teraz będziesz już mój.
What are you doing?
Mhm.
Ah!
W porządku, zostało jeszcze dwóch. Dwóch nam zostało. Mhm. Jeden jest tam. Przygląda się na tego, czy idzie dalej.
Are you?
I stoi na razie. Idzie dalej. Oho. Oj. Oj, oj, chyba coś podejrzewa. Wrócisz się tu, czy nie bardzo?
Oh, pull yourselves together!
Oj, Joker, Joker.
You look like a bunch of little girlies.
Nie, on robi kółko takie. Ale cholera. Um, tu jest jeden. Kopnięcie.
What the hell are you?
Tam jest drugi. No dobra. I szybko, szybko, szybko. I spieprzamy. No i został nam jeden. I chyba mu powiemy już dobranoc, co?
Where is he?
Mhm. Papa. Pa. <clears throat> Oj, to było trudne. To było naprawdę trudne i zabrali mi połowę życia.
Beat you all.
What does it take? An army of monsters?
Tak jest, armii, właśnie. A nie takich pierdolców słabiutkich w dodatku. O proszę, tu mamy jakąś znajdźkę pewnie za tą ścianką. Nie, tam nic nie widać? Pewnie coś jest. Jebut. Mamy tunel. No tak jest, no przecież. Tu musi być znajdźka, jakby mogło być inaczej. Okej. Dobra, czy coś tutaj jest? Może uda się nam tą zagadkę rozwiązać? Czy nie bardzo? Tu jakieś kable są. Cholera wie do czego, na razie mnie to nie interesuje. Chociaż może gdzie one na górę prowadzą. O, i tutaj coś mamy. Jest znajdźka. Jest znajdźka, proszę, weź ją. Kurde, weź ją. Okej. O to właśnie chodziło. Hmm. O, jak miło, mamy modyfikację. Super. Tylko pytanie, co my teraz chcemy? Mm, to raczej nie. Coś z batrangiem może. Mm, nie. Raczej nie. Podwójny batrang? Chyba. Mm, może mi się przydać. Ciekawie może będzie się prezentować. Ej, dlaczego pojedynczy? Co jest? A, tu mam podwójny. Aha, no dobra, spoko. Ej, ta zagadka mi po prostu nie daje spokoju. Mam wrażenie, że ona jest prosta i wystarczy coś zeskanować. Tylko, kurwa, co? Dobra. O, proszę, sam Joker tu jest?
You need to stop this now, before it goes too far.
Proszę, proszę.
Stop? But everyone's dying to see what I do next.
No coś takiego.
Let him go now!
Really? Okay, if you say so, Bat.
Och, to nie były dobre słowa, Baciu.
Whoopsie! No!
Co za chuj.
You really need to speed things up, Bats. At this rate, you'll never catch me.
Oj, zakładam, że muszę takie zasilanie wyłączyć, no spoko.
I need to shut down power to this room.
Kabelki, gdzie tu są kable? No to już wiemy, od czego są te kable, super. E, raczej tu nic nie ma. No dobra, no to idziemy odłączyć te cholerne kable. Nie pozostaje nam nic innego do roboty.
Nie pamiętasz Wayne'ów? Oj. Ach, sorry, ale właśnie zebrało mi się na kichnięcie. Mam nadzieję, że tego nie słyszeliście. Chyba nie. Kolejna taśma z naszego ukochanego, trującego bluszcza. Tak? To był trujący bluszcz? Tak jest. To jest podejrzane i to chyba trzeba zeskanować. Nie tak, Baciu. No właśnie, tak myślałem. Tak też myślałem. No, mamusia i tatuś. Okej. Na pewno? Na pewno. Gdzie oni są? A, tu. No tak jest, Wayne'owie. No. Oj. No, zginęli tragicznie. Dobra, długo jeszcze te kable? No już. O, proszę, proszę.
Stop, please! I'm not important. I can't help you.
Oj, mamy nożownika i tego chuja z pałką.
You're lucky the boss don't want you hurt in there. Said something about you being... He's here!
Uuu, nasze batrangi fajnie się sprawdzają nawet. Chociaż w sumie mogłem je wykorzystać na tych dwóch zjebów.
Don't let him hit you, you idiot!
Mi się chyba bardziej przydały. Ten z pałką jest dużo gorszy od tego nożownika. Bo jego nie wystarczy ogłuszyć, ale jego trzeba przeskoczyć. I to bywa czasami problematyczne. Oj, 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 nie rozkręcaj się.
You fools don't stand a chance!
Się nam tutaj rozkręcił. Dobra. Oj. Oj, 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 dostaliśmy strasznie po dupie.
Finish him off, Batman!
U. Nie, nie, nie.
You like meat!
Nie jest za dobrze, nie jest za dobrze.
You jerks won't last one minute against Batman!
Dobra. Cię przeskoczymy. I dobranoc, tak jest. Uff, niewiele brakowało. Naprawdę.
Can you cut me free, Batman?
Ładnie nas zjechali, nie powiem. Już, tylko widzę, że tu masz taśmę jakąś. O, trzecia taśma trującego bluszczu, ciekawe. Ciekawe. Dobra, co ty nam powiesz ciekawego?
Thanks.
Mm, spoko.
Are you okay?
I'm fine. I eat punks like these for breakfast.
O, oczywiście.
What were they doing in here?
The ones that weren't hitting me went over there and started doing something to the power controls. I have no idea what they were doing.
Aha. No ciekawe.
No, w cholerę tu kabli, ale nas interesuje to.
Looks like Joker has booby-trapped this control box.
O, jakieś zabezpieczone.
This is going to be tougher than before, but it's a risk I'll need to take.
Czyżby to wybuchnie, jak będziemy próbować majstrować? Nie, no da się majstrować. A, bo są trzy sekwencje, te mrygające kropki. To znaczy teraz jedna mryga, zostały nam jeszcze dwie. Aha, spoko, rozumiem. No i jeszcze jedna. No, chodź tu. Tak jest. I chyba po problemie, nie? No, to zajebiście. Oj, to bardzo, bardzo dobrze.
Looks like I cut the power to the generator ahead.
Mhm. Dobra, chodźmy teraz. O, i tutaj coś jeszcze jest. Ciekawe, czy możemy tutaj wskoczyć? Ha? I co nas tutaj czeka? Coś ciekawego, czy nie bardzo? No chyba nie bardzo, co? Cio, cio, cio? Nie? No, szkoda. Oh. No i kicha. O, proszę, proszę.
Well, aren't you the persistent one, Bats? Always one step ahead. It won't be long before I have an army of Titan monsters at my fingertips.
No jasne, jasne.
Oh, just imagine me being carried through the streets, stepping over the corpses of all those innocent citizens.
Oj, Joker. Joker, naprawdę.
It's going to be glorious.
Oj, no i znowu ta cholerna zagadka mnie ciekawi.
Oh, I can't wait.
A jakbyśmy zeskanowali tą rzeźbę? Nie. Czyli to jest jednak trochę trudniejsze niż myślałem. No szkoda. No szkoda, nam ostatnio tak dobrze szło z tymi zagadkami. A dzisiaj będzie lipa. No, wskacz na górę, Baciu. Dobra, dziękuję. No dobra, chodźmy już dalej może. Coś czuję, że tutaj żadnej zagadki nie znajdziemy. A teraz możemy chyba swobodnie przejść, tak? Ech. Hmm. Ciekawe, co tutaj za zagadka. Też jakaś dziwna. <clears throat> A oczywiście Joker zapomniał, że mamy po lewej stronie krateczkę. Nie, tutaj raczej te zagadki nie rozwiążemy. Oj, proszę, ukochane szczęki. Dwa batrangi mogą być. Jak miło. Jak miło. Dobra. Nie no, nie widzę żadnej z rozwiązania zagadki.
Ej, żadnych dziwnych trupów, obrazów, tabliczek, znaku zapytania, nic. Chociaż pewnie gdzieś to jest, tylko teraz po prostu jestem ślepy. Niektóre zagadki są trudne, a niektóre prościutkie. Ta do prostych raczej nie należy. Hmm, chyba nie. Dobra. Otwórz to, otwórz, tak jest. Tak jest. Co nas tutaj czeka? No, tutaj ślepy zaułek. Tutaj tak. Aha. Tutaj mamy w prawo. Tu w prawo jest ślepy zaułek. Tu będzie pewnie znajdźka, tak jest. Tak jest. Dobra. No i tutaj wychodzimy. Dawaj, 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 baciu. Wchodzimy do jakichś kanałów? Jakieś, to są jakieś pseudokanały. Jakaś ścianka do rozwalenia, spoko. Nie ma problemu. Okej. No i co dalej? Chy- chyba będziemy powoli kończyć. Przydałby się sejwik. Oj. Oj, tak jest. To mam nadzieję, że się wam odcinek podobał. Tutaj go sobie zakończymy, więc wiecie, komentujcie, subskrybujcie i zostawcie jakiś znak po sobie. To cześć!